Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. List do Rzymian 6:23. Ale Biblia mówi także, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. List do Rzymian 3:23. Skoro tak, no to każdy pójdzie do piekła? Nikt nie zostanie zbawiony? Co Bóg zrobił dla nas, biednych grzeszników, abyśmy zostali zbawieni? No bo przecież to jest tak samo jak w sądzie. Ktoś zgrzeszył, powiedzmy, że ktoś kogoś zabił, albo jeszcze ktoś, nie wiem, zgwałcił jakąś kobietę. No idzie do sądu i mówi: Panie, no zrobiłem to, no. No ale byłem dobry, dawałem na dzieci i na inne zbiórki charytatywne, więc to dobre wymazuje to złe. No nie, no w sądzie tak to nie działa. Popełniłeś przestępstwo? Idziesz do więzienia. Nie ma czegoś takiego. I to jest i w ludzkim sądzie to nie działa, no i w Bożym także nie. Więc co zrobić? No i mamy problem. Bo to oznacza, że każdy idzie do piekła. Ale to, co Bóg zrobił dla nas, pisze Jan 3,16, albowiem Bóg tak umiłował świat, że swojego jedynego Syna dał, ażeby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jeżeli uwierzysz w Jezusa, będziesz miał życie wieczne. Ale jak to działa? Na przykład w sądzie, no popełniłeś przestępstwo, masz problem, ale jest jeszcze wyjście. Ktoś może zapłacić za ciebie kaucję. I jest to legalne. I właśnie to Jezus zrobił na krzyżu. Dlatego pisze, że umarł za nasze grzechy. Dlatego powiedział, stało się. Mówi właśnie, zapłacone w całości. Tuż przed śmiercią powiedział. Jezus może i zdjąć z nas grzechy i może zrobić to absolutnie legalnie. Działa to w naszym sądzie ludzkim, działa to i w Bożym. Ale tylko Jezus mógł to zrobić. I zrobił to dlatego, bo cię kocha. Jeżeli chcesz być zbawiony, pisze w liście Pawła, że jeśli wyznasz ustami, że Jezus jest Panem i w sercu swym uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony. Panem to jest taki władca, w greckim bardziej znaczy, bo angielskie Lord, taki bardziej władca. Więc jeśli chcesz być zbawiony, powiedz taką krótką modlitwę. Jezu, jestem grzesznikiem, proszę wybacz mi za moje grzechy. Wierzę, że umarłeś za moje grzechy i zmartwychwstałeś trzeciego dnia. Jezu, czynię Cię swoim królem i zbawcą. Jesteś moim władcą. I proszę, pomóż mi, bym przez resztę życia mógł Cię naśladować. Pomóż mi, Jezu, żebym jak najlepiej Cię mógł naśladować. Amen. No, jeśli to powiedziałeś, to